Cześć, siema, witam Was tu Szalony Kolekcjoner. Dzisiaj zrobimy sobie unboxing drugiej części boxa. Przypominam, że kupiliśmy boxa, który zawierał 50 saszetek. Kupiliśmy go w normalnej cenie nominalnej za 195 zł. Box niestety troszeczkę został zmielony, ponieważ niosłem go w plecaku. Także otworzymy sobie trochę saszetek, zobaczymy, co trafimy. Przypominam, że w pierwszej części no, nie było jakiejś takiej rewelacji, także mam nadzieję, że teraz jakoś sobie to wynagrodzimy. Dzisiaj też zrobię losowanie z ostatniej zabawy, którą robiliśmy. Wylosujemy m.in. album, także dzisiaj możecie się spodziewać też tego filmu. Niestety będzie on dopiero wrzucony późnym, późnym wieczorem. I mamy Star Playera, to jest Samuel Eto'o. Dobra, fajna karta. Świetny zawodnik, zawodnik Kamerunu oczywiście. Zobaczmy drugą saszetkę. Tutaj mamy Iniestę z przodu. Te saszetki mi się ostatnio trudno, trudno otwiera, nie wiem dlaczego. To zobaczmy, co będzie tym razem. I tutaj mamy Belga, mamy Joe Harta. Wow, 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 chyba wow. Rakitic. Tada! I trafiamy pierwszą topkę w mojej kolekcji. Trochę późno, trochę zagubiony, ale jest Lionel Messi. Zobaczcie, Top Master. Czyli Messiego teoretycznie mamy komplecik, bo mamy już limitkę Messiego, mamy topkę i mamy kartę Star Player. Ciekawe, gdzie jest Ronaldo w tym przypadku. Tutaj jeszcze mamy Fabregasa na koniec. Ciekawe, gdzie jest Ronaldo w tym przypadku, z tego względu, że Ronaldo jeszcze ani jednego nie trafiliśmy. Ani, ani. Otwieramy kolejną saszetkę. Przypominam, Messi był w Inieście. Także zobaczymy, co będzie dalej. Lukaku. Saborio. David Luiz. Villa. Blind. I Defensive Rock Mats Hummels. Wow, wow, wow. Zdecydowanie lepiej nam się rozpoczął unboxing, drugi unboxing boxu niż pierwszy. W pierwszym, no, z tego co pamiętam, trafiliśmy najlepszą kartę, to znaczy najlepszą kartą, jaką trafiliśmy, była karta Game Changer i to był chyba Frank Ribery, o ile dobrze pamiętam. No tutaj nam się już Pedro Rodriguez i mamy eksperta Kuyt, Dirk Kuyt, chyba tak, Holender w każdym razie.
Postawimy go sobie gdzieś też tutaj. O, otworzymy dzisiaj jeszcze... Nie, nie będziemy stawiali eksperta. Nie będę cudował. Otworzymy sobie też dzisiaj jeszcze zestaw startowy, angielski zestaw startowy, gdzie można trafić między innymi karty Superstar wydania angielskiego. Zobaczymy, czy nam się uda coś trafić. W pierwszym unboxingu takiego zestawu trafiliśmy jednego zawodnika. Nie pamiętam w tej chwili kogo, bym musiał sprawdzić. O, kolejny ekspert. Tym razem jest to Mirosław Klose. I cały czas, tak jak mówię, bardzo podobają mi się te koszulki. Na razie z unboxingów, które oglądaliście z Brazylii, widać, że duże szczęście mam do kart właśnie ekspert. Natomiast no nic lepszego. Zobaczcie, jakie ścinki wypadają z boksa. <laughs> Dziwna sprawa. Brawo, Claudio, brawo. Chile. Glenn Johnson. I uwaga, pa-bam! Behrami. Szwajcar. Kolejna saszetka. U, ta jakaś taka dziwnie naderwana była, nie wiem dlaczego. Zobaczmy, znowu Hummels. Hulk. Dauda. Konno. I tym razem mamy Fransa i to jest Alexis Sanchez, zawodnik Chile, Chilijczyk. Wow, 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 ale fajnie nam ręce rozkłada. Messi na karcie Top Master. Zwracałem uwagę ostatnio sobie na karty, oglądałem sobie karty Top Master. Większość zawodników właśnie jest uchwycona na zdjęciach, tak, większość, nie mówię, że wszyscy, że mają rozłożone dłonie. Przez co ta karta wydaje się jakaś taka fajnie, dobrze rozłożona. Dante, Brazylia. Iker Casillas, Karim Benzema, Pepe i logo Federacji Włoch. Italia. Fajnie, fajnie. Dosyć dużo tych kart z logo mi się trafia. No niestety, niestety, niestety te loga się szybko psują, z tego co zauważyłem. Także trzeba je od razu pchać do albumu, trzymać, nie wyciągać, nie kombinować, nie przenosić, nie cudować. Mediani, Aguero, Ricardo Rodriguez, Szwajcar, Sakai, chyba, tego nie przeczytam. Grecy to zawsze moje coś. Medal, medal Chile. I to jest Defensive Rock. Defensive Rock. Fajny przekrój mamy karty dzisiaj. No niestety nie trafiliśmy jeszcze double. Double. Ale mam nadzieję, że kiedyś, kiedyś to nastąpi. Gomez. Chociażby Ospina. Kombarow.
Quenho? Quenho? Kunho? Nie wiem. O, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Zwróćcie uwagę na to, że pierwszy raz trafiamy pusty przebieg. Saszetka nie dała żadnej wartościowej karty. Wow, wow, wow. Mam złe przeczucia. Messi z przodu, Pirlo i na końcu Lam. Zobaczymy, co oni wymyślą. I mamy Arbeloę. Tider. Znowu Grek. <laughs> Pirlo, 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 Pirlo. Bruno Alves. I Wayne Rooney. Wayne Rooney w nowym wydaniu. Ciekawe, czy będzie mnie nawiedzał tak jak w poprzedniej edycji, to znaczy w obecnej edycji jeszcze kart Champions League. A w ogóle jak tam wasze karty Champions League? Czy macie już całe komplety? Czy robimy jeszcze jakieś unboxingi? Czy odpuszczamy to sobie zupełnie? Piszcie w komentarzach. Kolejna saszetka. Witsel. Mandzukic. O, dziwne, że ten zawodnik nie jest na żadnej karcie specjalnej. Akurat w przypadku tego zawodnika myślę, że no star player by się przydał, ale to tylko moje zdanie. I na koniec trafiamy znowu Fansa i to jest Montinho, tak? Nie wiem, kurde, szalony. W wakacje pójdziesz na kurs czytania zawodników. Świetne stroje ma Portugalia, zawsze mi się podobały. Jeszcze od czasów Luisa Figo. Zawsze, zawsze no były takie inne, wyjątkowe. Chociaż w tym roku Niemcy moim zdaniem przebili wszystkich. Nie wiem jak, zobaczcie. Super, super strój. Nie wiem, jak wy to oceniacie. Napiszcie też w komentarzach, które stroje wam się najbardziej podobają. I tutaj mamy znowu Rodrigueza. Tych Rodriguezów jest <laughs> dużo różnych. 8 minut za nami. Pociągniemy do końca ten unboxing, czy przerwiemy go za chwilę? Zobaczymy. Alex Song, Negredo, Hiszpania, Rui Patricio, Portugalia, Benaglio, chyba, nie wiem. I ekspert. I to jest Alonso, to jest nasza powtóreczka. Wiecie co, mamy jeszcze trochę czasu, więc otworzymy jeszcze kilka saszetek. Benega, Royce, Ciolis, chyba. Wow, Hiszpania, zobaczcie, mamy Hiszpanię. Mamy Hiszpanię, mamy Niemców, mamy Włochów i Portugalię, czyli mamy czołowe kluby europejskie już na znaczkach, na kartach. Ciekawe, kiedy nam się, jeszcze do Rosji na koniec, ciekawe, kiedy nam się trafi coś z Ameryki. Mógłby być Meksyk, mogła być Brazylia.
Bebe, tutaj odkładamy. O, 9,14. Dobra, otworzymy sobie jeszcze 3 saszetki, albo dwie saszetki, albo nie wiem, czy otworzymy saszetki. Ucieka mi ręka, a wy nic nie mówicie. Company. Belg. I mamy kolejnego defensiwa, to jest Argentyńczyk. Campagnaro. Fajne, fajne są te karty, bardzo, bardzo mi się podobają. Nie wiem jak wam, ja jestem bardzo zadowolony. Otwieramy kolejną saszetkę. Ba-ba. Na was. Indy. Astori. Godin. I tutaj trafiamy znowu Suarez, ale ej, 3, 4, 5, 6. Zobaczcie, druga saszetka w tym unboxingu z pustym przebiegiem. Coś jest nie tak. Dobra, i niestety zostawiam sobie na szczęście do następnego trzeciego unboxinga tego boksu. Tam będzie też jakieś 15, 20, około 16-17 saszetek, tak jak patrzę. Dobra, mamy co? Mamy 3 cm kart bazowych. Trafiliśmy 3 karty Defensive Rock. To są te 3 karty, o, tak jak widzicie. Trafiliśmy 3 ekspertów. Dosyć fajnych zawodników, między innymi Klose i Alonso. Dwóch fansów. No i Messiego. Mamy pierwszego Topmastera, to jest Messi. Z tymi Topmasterami to teraz bardzo szybko polecimy, bo mam zamówione trochę boksów, trochę innych cudów, także mam nadzieję, że bardzo, bardzo szybko nam się to rozwinie. Dzięki za oglądanie tego unboxingu. Tak jak mówię, wieczorem zrobimy sobie losowanko, opublikujemy losowanko, tak powiem, losowanie między innymi albumu, a jeszcze dwa znaczki fajne mieliśmy też. Dzięki jeszcze raz, pozdrawiam Was serdecznie, Szalony Kolekcjoner, cześć, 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 cześć.